Widać cię! Widać cię!
Możemy prosić o krót- krótkie podsumowanie rajdu?
No w końcu udało się dojechać na pudle, <laughs> krótko na temat. <laughs> No co, było fajnie, tam na pierwszej pętli żeśmy dwa razy praktycznie byli poza drogą, ale udało się jakoś tego wyjść. A druga pętla, jak już wiedziałem, że to na trzecim miejscu, jakoś tak po prostu chciałem dojechać, bo zawsze albo jakieś drzewo mnie przyciągało, albo jakaś awaria, cokolwiek, no i po prostu ten puchar w końcu chciałbym mieć, no i udało się.
A samochód nie sprawiał żadnych trudności?
No właśnie na drugiej pętli coś nam wpadło pod płytę i była taka ala powtórka z Wisły. Coś były jakieś rezonanse i nie wiedziałem, czy się skrzynia rozsypuje, czy... czy w ogóle na Wiśle mieliśmy dwie, dwie awarie, którą serwis usunął pierwszą i to właśnie było, że silnik opadł na płytę. Nie wiedzieliśmy teraz, czy jest coś nie tak, no i odpuszczaliśmy. I, to, i tak stąd czas trochę gorszy, no ale do tego pana, co ma sto dwa, nie było podejścia. <laughs> Krótko na temat.
Patryk Łączka i Kamil Milej, Automobil Klub Zamkowy, trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej i trzecie miejsce w klasie piątej. Bartek, Patryk Łączka i Kamil Milej. Drodzy Państwo, duże brawa dla nich, trzecie miejsce w generalce i trzecie miejsce w klasie piątej. Zdradzę Państwu, że rodzina Łączków czy Łączek, zaraz się dowiemy, jak prawidłowo, zgodnie z tradycją odmienia się to nazwisko, to bardzo rajdowa rodzina. Trzech braci ścigało się na trasie czterdziestego pierwszego rajdu Świdnickiego Krause. Najlepszy z nich okazał się Patryk, bo na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej. Dajmy im wystrzelić szampany i za moment, mam nadzieję, opowiedzą nam swoje wrażenia z trasy czterdziestego pierwszego rajdu Świdnickiego Krause. Patryk Łączka i Kamil Milej, trzecie miejsce w generalce rajdowego Pucharu Polski. Patryku, duże szczęście tu w Świdnicy, miejsce trzecie. Ciężkie warunki na trasie, a jeszcze do tego trudniej, bo wy rodzinnie rywalizujecie tutaj.
Tak, zawsze przyjeżdżamy, staramy się przyjeżdżać w komplecie razem z braćmi. No, warunki są moje nieulubione po raz kolejny, syf, woda, ten, no coś strasznego dla mnie, no, ale dałem radę, udało się w końcu.
Powiedz teraz, czy będzie rodzinna impreza po rajdzie?
<laughs> Na pewno będzie dzisiaj, będzie w środę i może jeszcze w piątek.
Drodzy Państwo, będą imprezować aż tydzień, ale jest co świętować. Patryk Łączka i Kamil Milej na miejscu trzecim w klasyfikacji generalnej czterdziestego pierwszego rajdu Świdnickiego Krause i na miejscu trzecim w klasie piątej.
A przed nami, proszę Państwa, kolejna załoga to załoga numer sto, Adam Tomaszek i Paweł Drahan, pana Zbigniewa Dąbskiego, przedstawiciela